Film powstał przy współpracy z firmą Komputronik. Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z Apple na YouTube. Dzisiaj dzięki uprzejmości firmy Komputronik mam możliwość przetestowania, a w zasadzie dzisiaj otwarcia nowego iPoda Touch szóstej generacji. Serdecznie zapraszam. Nie tracąc czasu, przechodzimy do samego unboxingu. Jak widzicie, samo pudełko osłania taka koperta, którą oczywiście musimy ściągnąć i odsłania nam się iPod, w zasadzie iPod, którego znamy już z poprzednich generacji, aczkolwiek dzisiaj mam kolor niebieski do pokazania Wam i on jest zupełnie, zupełnie nowy. Powiem Wam szczerze, on mi się chyba najbardziej podoba z tej całej gamy kolorów, która jest obecnie dostępna. To możemy już przejść do samego unboxingu tego iPoda. Mam tutaj tą oczywiście taką zawleczkę, którą musimy pociągnąć, aby nam się otworzyło te pudełko. Ok, nie ma z tym problemu. Ok, i pudełeczko nam się otwiera, a my możemy wyciągnąć naszego iPoda. Tutaj jest sam iPod, zaraz do niego przejdziemy, natomiast jeszcze chciałbym zobaczyć, co jest w samym pudełku. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka od razu jest ulotka, jakieś akcesoria. Tutaj w tych ulotkach na pewno znajdziemy naklejkę, bo to jest najważniejsza rzecz. Jest oczywiście naklejka. To wiele osób pewnie zadowoli już. Ok, teraz na poważnie, mamy tutaj już kabel Lightning oczywiście. Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz się spotykam z tym, że on jest zapakowany w takie papierowe, można powiedzieć, otoczki, bo, bo zawsze jest on w plastikowych, więc trochę dziwne. A tutaj jest jeszcze dziwniejsza sytuacja, bo te słuchawki są zapakowane w jakieś takie styropianowe, może bardziej papierowe, kartonowe jakieś opakowanie, to jest też dziwne. W zasadzie dziwi mnie to, że Apple nie dodało tego fajnego pudełeczka, które jest idealne do transportu tych słuchawek, więc tutaj trochę na minus niestety. Ale okej, to są w zasadzie tylko akcesoria, więc tym się nie musimy przejmować. Jak widzicie, pudełeczko jest puste, więc możemy je sobie odstawić na bok. A tutaj mamy oczywiście naszego iPoda. iPod jest, można powiedzieć, taki przybity do tej tacki. Trzeba go jakoś wyciągnąć ostrożnie. Mam nadzieję, że się nie urwie. Ok, tu musimy pociągnąć po prostu. Aha, to jest nalepka na razie, ale z niej wychodzi nam iPod, tak? Dawno nie otwierałem już iPodów, a one są właśnie na takich tackach umieszczone. Mm. Nie do końca wiem, czy to się... A, ok, wyszło. Wyszedł ten iPod. Jak widzicie, tutaj już mamy tylko taką tackę, więc to możemy spokojnie odłożyć na bok. iPod ten jest w kolorze niebieskim, tak jak mówiłem. Naprawdę bardzo fajnie wygląda na żywo. Powiem Wam szczerze, no to jest dla mnie chyba najlepszy ten kolor. Bardzo lubię w ogóle niebieski, ale ten naprawdę jest taki metaliczny, bardzo taki przyjemny. Ten z tyłu, ten materiał, to jest aluminium oczywiście, no też jest przyjemny w dotyku. Powiem Wam szczerze, ten iPod jest ultra lekki. No ale iPody zawsze takie były, więc tutaj też żadna nowość to to nie jest. Z tyłu jest wystający aparat, czyli mniej lub bardziej sprawa kontrowersyjna dla wielu osób. No i w zasadzie możemy już go odpalić. Przycisk włączenia jest u góry, czyli nie tak samo jak w szóstce, oraz nie ma Touch I D na pierwszy rzut oka, już to można zauważyć. Ok, odpalamy go.
Zaraz nam się powinien włączyć, a ja w tym czasie mogę na przykład spakować sobie z powrotem pudełko. Ok, on się już zalogował, ja nawet nie zdążyłem pochować tutaj tego. Ok, przyć, musimy skonfigurować go, czyli klasycznie. Przejdę podstawowe kroki i zaraz do Was wrócę. Jak widzicie, iPod mnie już powitał, w zasadzie odpalił się pierwszy raz system. Mam tutaj mm, oczywiście iOS osiem na pokładzie z jakąś tam wersją poboczną, ale w zasadzie mm, to jest głównie ósemka. Tapeta jest dobrana oczywiście pod kolor obudowy, to jest bardzo sympatyczne, że Apple nawet o takich drobnostkach pamięta, żeby od razu tapeta była dobrana właśnie pod kolor tego. To, to jest to naprawdę taka mała rzecz, ale ktoś o tym musiał pamiętać, żeby tak zrobić. No powiem Wam, że będę go teraz przez jakiś czas znowu testował, więc jeśli macie do mnie jakieś pytania, bądź konkretnie do tego iPoda szóstej generacji Toucha, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem, bądź na Twitterze, na Facebooku. Ja postaram się w następnych filmach odpowiedzieć na te pytanie. Myślę, że za jakiś czas oczywiście pojawi się właśnie recenzja i wtedy na pewno wiele osób będzie miało rozwiane jakby swoje pytania dotyczące tego sprzętu. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!
Film powstał przy współpracy z firmą Komputronik.